Na tego Bogdana?
No właśnie, miałam ci jak, jak, jak u niego było?
Grochówki? Przebranżowiłem się na grochówkowca.
O!
Grochówki? Chcesz spróbować?
Y, no, taka niedobra, że wezmę, no.
Ja się jakoś odmieniłem teraz.
O! No ale c- no.
Jestem jakiś taki żwawszy.
Co się stało u Bogdana?
Ja nie wiedziałem, że tak się fajnie mecze ogląda.
Dużo goli było?
<laughs> Było, było.
O.
Cześć, Bogdan!
Ja, ja.
Ale się przyjaźnicie!
Jak cię do...
To jest prawdziwa przyjaźń prawdziwych śląskich mężczyzn.
Oj. Męska przy...
To już jest taki śląski, nawet nie że śląski, tylko...
Już nie będą mi gadać, że ja z Krakowa.
Ja.
Się dogadałem.
Czyli teraz się przyjaźnicie?
Oj, to jak?
O.
Babo! Ja nie wiem, czy to się bardziej przyjaźni na tej kopalni.
A.
No to fajnie.
Mogę se poruszać twoja chochla?
A. Tylko uważaj, bo tam marchewki stoją.
Oj, stoją.
No poznaj mnie z nim po prostu, wiesz, no.
To nie jest takie proste. Bogdan!
Słuchaj, mówił coś o mnie, cokolwiek.
Jak ja cię lubię!